Hej, witam was serdecznie mm, i to bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Revel. To po bardzo, bardzo długiej przerwie spowodowaną przez naukę, urodziny moje, które były dwudziestego kwietnia i tym podobne. Oczywiście ta szkoła i tak dalej i tak dalej. Oto lista gier i filmów, które przygotowałem. Jest no mało tam niespodzianek i takich zaskoczeń, ale mam nadzieję, że to was zaskoczy chociażby. Więc pierwszą grą, która będzie nagrywana, gameplaye będą, tak, może cała seria, raczej gameplaye to nie. Mm, Angry Birds Rio. Tak, zdecydowałem się na to, ponieważ no spróbujemy z taką grą, bo nie będę przesadzał, nie wiem, jakieś gry, co, nie wiem, mm, chodzą tylko na full wypasione jakieś procesory. I mm, druga gra, która ma być, yy, to jest Euro Truck Simulator dwa. Ale nie tak, że steruję sobie W A S D, tylko na kierownicy, tak. Dostałem na urodziny yy, kierownicę A cztery T, tak. I właśnie będę na niej jeździł w Euro Truck Simulator. I mm, trzecia niespodzianka dla Was. Mm, oczywiście z okazji tych wyświetleń już sto trzydzieści jest. Ym, to jest nowe konto pod tytułem Xbox Poradniki. Yy, może w następnym filmie podam Wam link do, yy, do tego konta. Będą tam prezentowane takie jakby poradniki co do Xboxów, czy nie wiem, jakieś sztuczki, czy nie sztuczki, yy, informacja o nowym dashboardzie, nie dashboardzie i tak dalej i tak dalej. I yy, będzie tam już pierwszy poradnik, no już niebawem, więc przygotujcie się na pierwszy poradnik. E, więc Angry Birds Rio e, może i będzie jutro, a może i dzisiaj jeszcze, może zdążę, bo jest dwudziesta pierwsza czterdzieści dwa. Tak nagrywam, bo przedtem wróciłem z działki, ale może e, też jeszcze mi się przypomniało e, co do tego e, z, mm, z Adrianem, czyli e, on ma kanał Zapi pięćset dwadzieścia dziewięć, o ile się nie mylę. Może i będziemy nagrywać, nie wiem, jak gramy w piłkę nożną. Wiem, że to głupie, ale jeszcze spróbujemy. Może coś takiego będzie. Więc zobaczymy się w gameplayu, let's playu Angry Birds Rio. Do zobaczenia.